Dzień dobry kochani, witajcie na kanale. Dzisiaj, tak jak obiecałam, odcinek z moimi prezentami urodzinowymi. Na pewno zresztą już zauważyliście co nieco po samym wystroju, bo w sobie pojawiło się trochę kwiatków. Jedne się trzymają trochę lepiej, niektóre już coraz gorzej, no bo nie ukrywam, że, nag- że nagrywam ten odcinek no już kilka dni po mojej imprezie urodzinowej, więc wiecie, one trochę już wystały, te kwiatki, a i tak całkiem nieźle dają radę. Także jeśli jesteście ciekawi, co znajduje się w tych wszystkich torbach i co dostałam na urodziny, to dawajcie łapeczki w górę. I jeszcze tylko przypomnę, jeśli ktoś nie zostawił komentarza pod ostatnim odcinkiem, żeby brać udział w teleturnieju właśnie z widzami, w którym będą do wygrania również nagrody, to macie szansę zrobić to jeszcze tutaj, także jedyna taka okazja. Kto nie zrobił, może nadal napisać i brać udział w zabawie. A teraz zaczynamy otwieranie. Na początek jeszcze raz przypomnę, że dostałam już od Michała w sumie prezent, no do, dokładnie w dzień moich urodzin, bo zresztą się widziałam dopiero później na mojej imprezie urodzinowej, także od Michała w pierwszej kolejności dostałam prezent i ci, którzy oglądali odcinek, to na pewno wiedzą, że dostałam e, lot do Barcelony, czyli po prostu lecimy do Barcelony, są to bilety lotnicze i sobie wspólnie pojedziemy właśnie na takie wakacje, ale to dopiero w sierpniu, także ta wycieczka jeszcze na mnie czeka. Ostatnio sobie przeglądaliśmy nawet już niektóre hotele, które byśmy chcieli sobie zaklepać, no i wiecie, obczajaliśmy mniej więcej miejscówki, które warto byłoby zobaczyć. Także ja naprawdę już czekam strasznie, bo zawsze mi się ta Barcelona marzyła, zawsze chciałam zobaczyć, także cieszę się mega na te wakacje. No dobra, ale to nie koniec jest prezentów od Michała, czego w sumie się dowiedziałam później, bo dostałam jeszcze, słuchajcie, od niego. Tutaj mam taki giga prezencik. Ja przyznam Wam się szczerze, że ja już do niego zajrzałam, bo po prostu no nie byłam w stanie wytrzymać, także tylko go tak, wiecie, zapakowałam, żeby teraz dobrze wyglądał, ale się po prostu nie mogłam powstrzymać i zajrzałam do środka. A dostałam jeszcze, tego się nie spodziewałam, dostałam jeszcze, zobaczcie, kurtkę. Jest to kurtka e, przeciwdeszczowa, e, taka już e, troszkę porządniejsza, bo moja kurtka poprzednia e, no już miała swoje lata e, i e, właśnie przez to, że my też no dużo wyjeżdżamy, dużo gdzieś podróżujemy, to jednak ta pogoda czasami zaskakuje, więc dostałam od Michała taką fajową, właśnie różowo-fioletową e, kurteczkę. Ona już jest bardzo odporna na deszcz, praktycznie Praktycznie całkowicie, można by powiedzieć. I tak samo bardzo chroni przed samym wiatrem, także jest naprawdę rewelacyjna. Tu jeszcze ma w ogóle kaptur i ten kaptur to jest spoko sprawa. On jest z daszkiem, czyli wiecie, macie takie mimo wszystko wydłużenie i nawet jak pada, to ten deszcz tak nie spada Wam prosto po twarzy, tylko jednak ten daszek zawsze tak powoduje, że ten deszcz dopiero gdzieś ewentualnie będzie opadał dalej. Także no ja jestem zachwycona z tej kurtki, ona tu ma pełno w ogóle kieszonek i w środku, i na zewnątrz, także jest rewelacyjna. My już wcześniej w sumie przeglądaliśmy, rozmawialiśmy o tych kurtkach, no ale nie spodziewałam się, że ją dostanę w prezencie, także mega się cieszę z tej kurteczki. Na pewno gdzieś ją później zobaczycie jeszcze na filmach, jak będzie lało i będziemy gdzieś nagrywać. Także to jest jeszcze takie uzupełnienie prezentu od Michała, więc ja to sobie od razu tutaj schowam. No i pierwszy prezent tym sposobem już znacie. No ale co kryje się w kolejnych? To już Wam pokazuję. Okej, tutaj na przykład w tej mniejszej paczuszce, no tu też się przyznam, że już trochę otworzyłam. Ja większość tych prezentów, wiecie, otwierałam albo w trakcie imprezy, także no ja wiem, co jest w środku, tak? Dla mnie to nie jest otwieranie po raz pierwszy tych prezentów, bo mówię, ja już do większości z nich zajrzałam, e, tylko jest jeden nieodpakowany, w sumie ten. <laughs> Dobra, e, a tutaj już Wam pokazuję, bo tu po prostu musiałam niektóre rzeczy sprawdzić, żeby nie było później problemów. E, tu dostałam Um, dysk zewnętrzny, a że ja bardzo dużo rzeczy przechowuję na komputerze, wiecie, mam jednak sporo jakichś filmów pamiątkowych, bardzo dużo zdjęć robię i no jednak zajmuje to sporo miejsca na komputerze, a ja nie lubię trzymać tego typu rzeczy na komputerze, wolę je mieć właśnie na dysku, odłożone, foldery porobione, wszystko poumieszczane pięknie, żeby zawsze móc do tego wrócić, dlatego chciałam też dostać dysk zewnętrzny. No i tak się stało, także tutaj mam już, no już nie będę wyciągać, w środku jest, no chociaż w sumie no mogę Wam pokazać, no bo to tam jakby, no nic szczególnego, zwyczajny dysk, także o, tu mam dysk, w środku jest jeszcze kabelek, żeby go sobie fajnie podłączyć, a to są takie przydatne rzeczy, bo mówię, no jednak jak się tego dużo wszystkiego nagrywa, robi się dużo zdjęć, no to trzeba to gdzieś trzymać, a niestety pojemność na komputerze, no po co go jakby obciążać, więc lepiej mieć takie dyski zewnętrzne. Jest to bardzo fajne i przydatne na pewno, także z tego prezentu też się mega cieszę. No dobra, lecimy w takim razie dalej. O tym prezencie Wam mówiłam, bo jego jeszcze nie odpakowywałam, no ale jakby domyślam się, co jest w środku, bo będzie tutaj no na pewno jakaś biżuteria. Także zaglądamy do środka, zobaczmy, cóż to jest takiego. To jest w ogóle prezent od mojej siostry. E, dobra, lecimy. I mamy takie małe pudełeczko. Okej, w sumie, a dobra, zrobię tak, zdjęłam tak tą kokardkę. Mam nadzieję, że się nie obrazi. <laughs> Dobra, i lecimy, otwieramy. O, o.
Okej. Ale co? Bransol... Nie, co to jest? Moment. To jest... <laughs> Czekajcie, bo to się tutaj mi zahaczyło trochę. To jest chyba... Dobra, już mam. Jejku, jakie to jest piękne! To są kolczyki, na pewno, tutaj już widzę, w kształcie takiego motylka albo kwiatuszka. I to jest chyba... To jest bransoletka albo w sumie naszyjnik, nie wiem, muszę zobaczyć. E, czekajcie, już Wam pokazuję. Wyjmę to z pudełeczka, będzie łatwiej e, zobaczyć. Jeny, jakie cudo. Ja, to jest naszyjnik! Chciałam wyjąć, zobaczcie, ładnie, no ale mi nie wyszło. Dobra, to więc tak, to są kolczyki, a to jest naszyjnik. <gasps> Jakie piękne w ogóle, śliczne. To jest taki motyw, jeny, no po prostu przepiękne są. Kolczyki są takie bardziej w kształcie kwiatka, bym powiedziała, a jeśli chodzi o ten naszyjnik, to jest i serduszko, i skrzydło, i znak nieskończoności. Po prostu, no przepiękne to jest. Okej, postarałam się, wiecie, jakoś zapakować to podobnie, ale chyba średnio mi wyszło, także e, odłożę sobie to wszystko na bok, ale ten komplet naprawdę mega mi się podoba, jest taki, wiecie, delikatny, ładny, naprawdę na pewno przyjemnie będzie się go nosić, także super. Dobra, ja jakby też nie ukrywam, że oprócz, wiecie, takich prezentów namacalnych, dostałam też takie prezenty finansowe, które mogę po prostu na coś przeznaczyć, jak coś, nie wiem, mi się spodoba, albo sama sobie po prostu zrobić prezent. I tak właśnie było w przypadku rodziców, rodziców Michała, Michała tutaj również brata, także trochę tego wszystkiego się uzbierało, no ale to wiadomo, jedni wolą zrobić prezent taki, jeśli wiedzą co kupić, to wolą po prostu coś kupić, a inni po prostu wolą przyjść z prezentem takim właśnie typowo finansowym, gdzie można samemu na coś te pieniądze przeznaczyć. Ale myślę, że nie jest to jakaś nowość, bo pewnie wielu z Was też dostaje tego typu prezenty. Tutaj jeszcze dodatkowo były jakieś kwiatuszki, no wiadomo, też jakiś alkohol też się znalazł, także tutaj Wam myślę nie będę takich rzeczy pokazywać, ale zobaczcie, tu na przykład od Michała rodziców dostaliśmy takie przepiękne kwiatki, one są takie mega i w ogóle tak pięknie pachną. Tu jeszcze kolejne zaczynają nam rozkwitać, także coś czuję, że zostaną z nami na długo, przynajmniej wiecie, no szybko nam nie zwiędną, także na pewno je sobie wystawimy na balkonik. I patrzcie na to, tu jest w ogóle taka czadowa doniczka. Mi się ostatnio bardzo podoba, podobają doniczki i e, rzeczywiście mam trochę fioła chyba na ich punkcie, bo po prostu jakoś, nie wiem, zaczęły mi się podobać te doniczki. Jak właśnie mają jakiś taki wzorek, mają coś takiego fikuśnego, to po prostu mi się bardzo podobają. E, tu jeszcze właśnie dostałam kwiatuszki, które no niestety teraz już trochę, wiecie, przetrzymały swoje i zaczynają troszeczkę delikatnie już opadać. E, tutaj jeszcze taki piękny słonecznik. Także no naprawdę tych kwiatów też się dużo uzbierało, no ale mówię, no po prostu wiecie, no one też już trochę tu stoją, także mogą nie wyglądać już tak idealnie jak na początku. No dobra, ale to nie koniec prezentów, bo tu jeszcze mam między innymi e, prezent jeszcze od moich rodziców e, i oni tutaj, no to ja już też widziałam, tak, ale Wam pokażę, bo oni się pokusili co prawda o coś troszeczkę innego. A to muszę tak otworzyć, bo nie dam rady.
Okej. Dobra, mam to. A więc to są e, kieliszki do e, szampana. My co prawda mamy już trochę kieliszków, bo już i tak musieliśmy wcześniej kupić właśnie na wypadek jakiś, na wypadek, źle to brzmi, jeżeli byśmy chcieli organizować jakieś imprezy, no a trochę takich już było, bo trochę już tu mieszkamy, także mamy już jeden komplet, ale na pewno kolejny też nam się przyda, także e, oprócz właśnie kieliszków do szampana dostaliśmy też, e, no wiadomo, szampanika, także fajny komplecik. I zostaje nam jeszcze jeden prezent, dobrze myślę? Chyba tak, także ja to sobie też przestawię na bok. E, Tą siateczkę w sumie też. I zostaje nam jeszcze jeden prezent. I tutaj akurat znajduje się bardziej taki prezent kosmetyczny, ja już tu sobie zaglądałam. I tutaj między innymi jest właśnie peeling do ciała. On jest z algami i jest naprawdę superowy. Ja Wam powiem, że już wcześniej też z niego korzystałam, także jest to taki sprawdzony peeling, jest naprawdę fajny. A że ja ostatnio testowałam trochę tych peelingów, naprawdę w sumie całkiem sporo, to ten jest właśnie taki, do którego zawsze wracam i jest naprawdę fajny, także sprawdza się naprawdę dobrze. I oprócz tego tutaj jeszcze dostałam, zobaczcie, to jest akurat też coś, co mega lubię, czyli taki krem jakby z aloesem. Ja w ogóle uwielbiam naprawdę chyba wszystkie produkty, które są z aloesem, bo on jest taki bardzo, przede wszystkim ładnie one pachną, ale są też bardzo takie delikatne. A że ja czasami mam taką, wiecie, naprawdę wrażliwą skórę, to lubię takie sprawdzone rzeczy i właśnie wiem, że jeśli chodzi o aloes, to jest zawsze wszystko w porządku, wiecie, nic mi tutaj nie wyskakuje, nic się nie dzieje, także spokojnie mogę ich używać. A jeśli chodzi o niektóre owocowe, to tak wiecie, jest raczej pół na pół, także ja tak średnio z takich owocowych korzystam, ale właśnie tutaj ten aloesowy uwielbiam i ja go często stosuję, nawet nie tylko, wiecie, gdzieś na przykład na twarz, żeby ją tak fajnie nawilżyć, ale też po opalaniu, bo jest on naprawdę super i jeśli się mocno spieczecie, zwłaszcza na słońcu, no to on się genialnie sprawdza właśnie jako taki chłodzący krem, żeby tak wiecie, troszeczkę złagodzić te wszystkie no, objawy po opalaniu, także naprawdę go polecam, jest super. No dobra, na dzisiaj to już wszystko. Zdaje się, że nic nie pominęłam, że pokazałam Wam wszystkie prezenty, przynajmniej taką mam nadzieję. <laughs> Także jeżeli taki odcinek Wam się też podobał, dawajcie koniecznie łapki w górę. Zapraszam Was też gorąco do subskrypcji kanału, by nic Was nie omijało i widzimy się w kolejnych odcinkach, a konkretnie widzimy się już w piątek o godzinie piętnastej. No i co? Czekam na Was w piąteczek, także do zobaczenia. Buziaki!